Bruno obrońca jest bohaterem w grze Mobile Legends Bang Bang, kapitan drużyny Eruditio Rangers, która chroni miasto dzięki swoim niesamowitym umiejętnościom piłkarskim. Historia. Bruno, obecny kapitan Eruditio Rangers i gwiazda futbolu, miał bardzo burzliwą przeszłość. Urodzony w Agelta Drylands, Bruno dorastał w odległej wiosce otoczonej ubóstwem. Ale to właśnie te trudności podsycały jego tęsknotę za wolnością. Gdy tylko osiągnął pełnoletność, Bruno dołączył do karawany w nadziei na zobaczenie świata. Niestety, tragiczny wypadek pozbawił go nóg i wolności. Ale los był po jego stronie, ponieważ gdy karawana przejeżdżała przez Eruditio, Bruno otrzymał drugą szansę. Chociaż wiązało się to z wielkim ryzykiem, był tak poruszony pasją miasta, że postanowił zaryzykować i ostatecznie jego odwaga się opłaciła. Nie tylko odzyskał nogi, ale był teraz szybszy niż kiedykolwiek. Zamiast kontynuować podróż, postanowił pozostać w Eruditio i zostać jego obrońcą. Przysiągł podtrzymywać ideały oazy na pustyni i pomagać innym znaleźć prawdziwą wolność. Obowiązki Bruno jako kapitana Eruditio Rangersów pochłaniały go bez reszty, ale ten niewielki wolny czas, który miał, spędzał na grze w piłkę nożną z dziećmi na targu. Zawsze był radosny i pełen entuzjazmu, przynosząc dzieciom prezenty i słodycze. Był w ich oczach supergwiazdą i uwielbiali słuchać, jak opowiadał historię o swojej przeszłości i o tym, jak stał się tak dobrym piłkarzem. Bruno zawsze zaczynał swoje opowieści cytatem z dziecięcej piosenki: jeśli nie czujesz każdego ziarenka piasku pod stopami, to nie doświadczyłeś prawdziwej wolności. Ta piosenka była popularna w całym suchym kraju Agelta, a Bruno zapamiętał ją od najmłodszych lat. Ukształtowała mężczyznę, którym miał się stać. Śpiewał słowa, wpatrując się w pustynne niebo. Przysiągł, że dotrze do każdego zakątka krainy świtu na własnych nogach, dotknie każdego ziarenka piasku i odnajdzie prawdziwą wolność. Kiedy był już wystarczająco dorosły, by pracować, Bruno podjął pracę w karawanie należącej do jego starego przyjaciela Tiago. Karawana co roku kursowała między Ageltą a Imperium Moniyan, a czasami nawet prowadziła interesy w porcie na Morzu Zamarzniętym. Praca była nudna i wyczerpująca, polegała na przenoszeniu ciężkich towarów, opiece nad wielbłądami, czyszczeniu piasku z plandek i innych ciężkich pracach. Ale Bruno nie miał nic przeciwko temu. Dla niego ekscytacja związana z podróżą karawaną znacznie przeważała nad trudami, jednak wkrótce spotkał go okrutny los. Karawana zatrzymała się w pobliżu Doliny Ognistego Wiatru, aby odpocząć po ponad połowie dnia podróży w palącym słońcu i z przenikliwym wiatrem. Robotnicy wykonywali swoje zwykłe obowiązki, gdy nagle potężny podmuch wiatru i piasku uderzył w karawanę. Hałas spłoszył wielbłądy i zmusił je do ucieczki, ciągnąc za sobą załadowany wóz. Tiago, który pracował przy wozie, mógł tylko patrzeć, jak przechyla się w jego stronę wóz wylądował na boku, wzbijając w powietrze ogromny tuman kurzu. Załoga krzyczała, jeśli ktoś został ranny, i usłyszała, jak Tiago odpowiada. Kiedy kurz opadł, zobaczyli go leżącego na ziemi obok wozu, bez obrażeń, ale wyraźnie wstrząśniętego.
Tiago natychmiast wskazał na wóz z przerażeniem na twarzy. Na ułamek sekundy przed upadkiem wozu, Bruno wpadł do środka i odepchnął Tiago, ale nie mógł uniknąć tego samego losu.